Witam Was serdecznie. Widzicie na dzisiejszym e, zdjęciu e, odcinka, jak przyspieszyć swój metabolizm. Otóż, czy dzisiaj będzie o treningu, czy dzisiaj będzie o zmianie nawyków żywieniowych, czy dzisiaj będzie o manipulacjach żywieniowych. No, wszyscy, którzy mnie oglądają, dobrze wiecie, że dużą uwagę zwracam do prawidłowej pracy waszych i naszych, i moich hormonów i narządów wewnętrznych i też o tym dzisiaj. Dzisiaj będzie o głównym narządzie, gruczole dokrewnym, który odpowiada za tempo metabolizmu i odpowiada za przemiany energetyczne w naszym ciele. Tymże gruczołem jest oczywiście tarczyca. Tarczyca i prawidłowe poziomy jej hormonów mają ogromny wpływ na funkcjonowanie i przyspieszanie tempa metabolizmu, więc serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek, w którym dowiecie się, jak poprawić pracę tarczycy, jakie minerały są niezbędne do prawidłowej jej pracy i na czym powinniśmy się skupić, żeby prawidłowo nasze ciało reagowało również na posiadające przez nasz, przez nas hormony tarczycy, bo tutaj też pojawia się pewien problem, nawet przy prawidłowych poziomach te hormony niestety nie spełniają właściwych funkcji. A dlaczego? I już o tym wszystkim Wam opowiadam. Serdecznie zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Troszeczkę informacji na temat tarczycy dzisiaj. Po raz kolejny już na moim kanale o tarczycy jest mowa, bo tarczyca jest niezbędnym gruczołem, który odpowiada za tempo naszego metabolizmu i tak naprawdę za redukcję masy ciała, za zmiany w naszej sylwetce, prawda, za zdolności kognitywne również na poziomie rozwojowym. Natomiast dlaczego jest tak, że pomimo dobrych wyników w badaniach laboratoryjnych okazuje się, że nasze hormony tarczycy nie spełniają swoich funkcji, wyglądamy, powiedzmy jak wyglądamy, albo mamy dużo tkanki tłuszczowej, albo mamy problem z tempem metabolizmu. Z różnych przyczyn to może oczywiście być, natomiast jedną z bardzo częstych manipulacji żywieniowych, które wykonują ludzie w kwestii i w celu redukcji masy ciała, to jest oczywiście deficyt kaloryczny. Czemu będzie służył deficyt kaloryczny i może inaczej, jak będzie wpływał na gruczoł tarczowy nieprawidłowo przeprowadzony deficyt kaloryczny? Otóż mówiłam dobrze, mówiłam wielokrotnie o tym, że niedobory substancji odżywczych powodują w naszym organizmie stres. Co się wówczas dzieje? Wówczas w wyniku nadmiernej ilości hormonów stresu, takich jak kortyzol czy adrenalina, T cztery będzie konwertowane do odwrotnego T trzy, które blokuje receptory dla gruczołów, dla hormonów tarczycy, więc restrykcje żywieniowe i tak zwany deficyt kaloryczny w dłuższej perspektywie nie będą się sprawdzały. Czasowo przeprowadzona restrykcja kaloryczna może być prawidłowo interpretowana przez nasze ciało, natomiast fasting zbyt długi albo zbyt duża restrykcja, bo czasami ludzie doprowadzają się do takiego deficytu kalorycznego zbyt, odejmując zbyt dużą ilość makroskładników, więc też pamiętajcie, że ten deficyt powinien być odpowiednio dostosowany do naszego funkcjonowania, do naszego, e, funkcjonowania naszego ciała. Natomiast to też wiecie z moich odcinków, ja zawsze, zawsze uważam, że lepiej zwiększyć wydatek energetyczny przy zachowaniu takich samych wartości odżywczych, żeby doprowadzić do deficytu, bo jeżeli mamy większy wydatek energetyczny, wówczas ten wydatek kreuje większy, kreuje deficyt. I tutaj takie podejście jest jak najbardziej zasadne, bo nie będziemy pozbawieni substancji, które mogą nam zablokować czasowo albo zablokować na dość dłuższy czas, albo spowodować jakąś dysregulację innych narządów. Jeśli chodzi o tarczycę, bardzo ważny narząd, jeszcze raz powtarzam, od którego zależy wiele. Tarczyca bardzo ściśle współpracuje z nadnerczami, obciążając nadnercza. W ogóle też wczoraj na przykład czytałam na temat bruksizmu i na temat zaciskania szczęki, co jest nieprawidłową funkcją układu autonomicznego, układu nerwowego, ponieważ jak dobrze wiecie, układ autonomiczny dzieli się na współczulny, przywspółczulny albo sympatyczny, parasympatyczny, zależy z jakich źródeł korzystacie. I tutaj w bruksizmie jest właśnie taki problem dysproporcji i dysregulacji tychże dwóch układów między sobą, ale to już też temat na inny odcinek. Jeżeli bruksizm Was interesuje, to dajcie znać, to też podzielimy się tymi informacjami. To oczywiście wiedza pochodząca z medycyny funkcjonalnej. Wracając do gruczołu tarczowego i wracając do tarczycy, pamiętajmy o tym, że jeszcze raz, zbyt duża restrykcja kaloryczna powoduje zablokowanie hormonów tarczycy i również, co ma jeszcze bardzo duży wpływ na funkcjonowanie tychże hormonów, to jest po pierwsze ich konwersja, a po drugie to jest wrażliwość receptorów. Gdzie zachodzi konwersja hormonów tarczycy? Otóż mówi się od czterdziestu do sześćdziesięciu procent konwersji hormonów tarczycy zachodzi w wątrobie, więc jeżeli wątroba nie działa prawidłowo, to konwersja T cztery do T trzy jest upośledzona. Oczywiście Stres towarzyszący ewentualnie, który, o którym już mówiłam, będzie promował powstawanie zamiast T trzy odwrotnego T trzy, które blokuje receptory dla, ta, dla gruczołu tarczowego. dwadzieścia procent konwersji hormonów tarczycy zachodzi w jelitach, czyli też jeżeli jelita nie pracują prawidłowo, wiadome jest, że no, konwersja nie będzie prawidłowa. Konwersja hormonów tarczycy jest ściśle uzależniona od substancji odżywczych i substancji mineralnych, więc pamiętajmy o tym, że należy dostarczać odpowiednie ilości takich składników jak cynk, takich składników jak selen, takich składników jak magnez. To są minerały, które są niezbędne do konwersji hormonów tarczycy T cztery do T trzy. Natomiast mamy jeszcze jeden minerał, o którym bardzo często się mówi, to jest oczywiście żelazo. Żelazo jest niezbędnym minerałem do prawidłowej funkcji enzymu peroksydazy tarczycowej, która to produkuje i odpowiada za produkcję hormonów tarczycy. Więc jeżeli mamy żelazo w niedoborze, to również nie będzie możliwe wyprodukowanie hormonów tarczycy. No i też minerał, bez którego by to wszystko dobrze nie działało, to jest oczywiście jod. Tak? Pamiętajmy o tym, że jod jest też kluczowy. I tutaj również tyrozyna jako aminokwas, który uczestniczy w produkcji też hormonów tarczycy. Są oczywiście wymagania i są oczywiście minerały, które będą towarzyszyły i wzmacniały funkcjonowanie organów wewnętrznych, które konwertują hormony tarczycy. Tutaj należy przyjrzeć się na pewno witaminie D, na pewno witaminie A, więc bezwzględnie te dwie witaminy współpracują razem i tego byśmy chcieli. Oczywiście witaminy z grupy B, B-kompleks, które wpływają na funkcjonowanie całej wątroby, więc również spełnianie prawidłowych funkcji, czy to wątroby, czy to jelit. A pamiętajcie, że jak jelita nie działają dobrze, to wątroba jest zawsze obciążona. Jak wątroba nie działa dobrze, to tarczyca jest zawsze obciążona. Jak tarczyca nie działa dobrze, to nadnercza są zawsze obciążone i w dwie strony to może działać, bo z jednej strony nadnercza obciążają tarczycę, albo tarczyca nadnercza. Też w taki sposób można to rozpatrywać. A to akurat przy bruksizmie było, że e, stosuje się suszone, grusz, suszone wyciągi z gruczołów e, i to tarczycy, i to nadnerczy. Ale to już jest e, oczywiście temat na inny odcinek, jak mówiłam, tak? Jod w ogóle, nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale jod y, usprawnia metabolizm glukozy, więc y, przyczepiając się do receptorów y, insulinowych, więc jod jest składnikiem, który po wszechskroć będzie również wspomagał funkcjonowanie tarczycy. Też ostatnio czytałam w zakresie prewencji przeziębienia. Też informacje dotyczące stosowania jodu w przeziębieniach i jod jako substancja, która będzie wspomagała również śluzówki i błony, błony śluzowe przewodu pokarmowego i narządów wewnętrznych, ale to też temat na inny odcinek. Jeżeli jesteście zainteresowani jodem, to dajcie znać w komentarzach, to też mm, możemy się podzielić na temat jodu. Natomiast to oczywiście jest minerał, który trzeba bardzo, bardzo ostrożnie stosować pod, pod kontrolą, ponieważ zbyt duże dawki jodu mogą zupełnie odwrotne przynieść rezultaty, aniżeli pozytywne. Jeśli chodzi o jelita, to za konwersję tychże hormonów będzie po części odpowiedzialny prawidłowy mikro-, mikrobiom, ponieważ nie wiem, czy słyszeliście, osiemdziesiąt pięć procent powinno być dobrych bakterii, piętnaście procent powinno być no tychże powiedzmy złych w naszym przewodzie pokarmowym, ale też one są z jakiegoś powodu i po coś również są w naszym przewodzie pokarmowym. Em, oczywiście, jeżeli nie doprowadzamy do jego negatywnego i przy-, nie, nie doprowadzamy do jego przerostu, one nie będą spełniały i nie będą miały żadnych negatywnych wpływów i negatywnych, e, działań na, na nasze, na nasze ciało, więc jeśli chodzi o hormony tarczycy, przypominam i jeszcze raz powtarzam, jeżeli chcemy, żeby te hormony się konwertowały prawidłowo, trzeba odpowiedniej ilości cynku. Przy cynku mm, dodam tylko, że maksymalna dawka wchłaniana jednorazowo to jest siedem i pół miligrama. Dobrze jest brać cynk w mniejszej dawce częściej, żeby ten cynk był przyswajany, bo to nie tylko tarczyca, nie tylko konwersja hormonów tarczycy, ale również kwas solny również, e, będzie miał na to wpływ, y, cynk będzie miał wpływ na produkcję kwasu solnego, cynk będzie miał wpływ na produkcję hormonów płciowych, cynk będzie miał wpływ na wrażliwość receptorów androgenowych. I tutaj przy wrażliwości receptorów też chciałabym się jeszcze chwilę zatrzymać, y, na zwiększaniu wrażliwości receptorów dla tarczycy, ponieważ mamy coś takiego jak thyroid resistance. Insulin resistance, wiecie dobrze, każdy zna oporność na insulinę. Insulina nie potrafi być, yy, nie potrafi być transporterem dla cukru, dla aminokwasów, dla, yy, dla substancji odżywczych. Yy, natomiast w kwestii wrażliwości, yy, receptorów dla tarczycy, receptory tarczycy stają się nie odpowiadać na prawidłowe poziomy w badaniach laboratoryjnych tychże właśnie hormonów tarczycy, więc z-, zwiększanie wrażliwości tychże receptorów jest również kluczem do sukcesu i jednym z elementów niezbędnych do poprawy funkcjonowania naszej tarczycy i do odpowiedniej odpowiedzi, prawidłowej odpowiedzi na y, pływające, czy funkcjonujące, czy obecne w naszym ciele hormony tarczycy. Najważniejsze, co powinniśmy zrobić i każdy z nas powinien zrobić, żeby usprawnić funkcjonowanie gruczołu tarczowego i poprawić tempo metabolizmu, to przede wszystkim dostarczyć minerały, które są niezbędne do konwersji hormonów tarczycy. Punkt pierwszy. Punkt drugi. Usprawnić funkcjonowanie narządów konwertujących, e, e, hormony tarczycy. I punkt trzeci, zwiększyć jeszcze wrażliwość receptorów dla tarczycy i dla, dla, dla hormonów tarczycy, bo to są trzy elementy niezbędne. My możemy robić naprawdę wszystko, możemy jeść najlepszą dietę. Ja już też o tym mówiłam. Jeżeli jemy najlepszą dietę, to my najpierw jeszcze musimy strawić te najlepsze produkty. Albo jeżeli bierzecie najlepsze suplementy z najlepszej firmy, inwestujecie w siebie, inwestujecie w dobre produkty. Jak wiecie, jakie już niedługo na rynku w Polsce, to, y, kto mnie śledzi, wie, co się niedługo pojawi w Polsce, y, jakie suplementy, więc jeżeli suplementujecie się najlepszą firmą, jeżeli dostarczacie do swojego ciała te składniki najlepszej jakości, to postawcie też na to i zwróćcie uwagę na to, że to się musi wchłonąć do waszego ciała, żeby organizm wykorzystał te składniki jako budulec, jako substancja do konwersji, jako substancja do przeprowadzenia, e, reakcji konwertowania, ponieważ te substancje służą jako kofaktory, więc są nieodzownie niezbędne. Więc trawienie, wchłanianie, a dalej już ciało sobie powoli zacznie z tego korzystać. E, Jeśli chodzi o zwiększanie wrażliwości receptorów, no to oczywiście na pewno zadajecie sobie pytanie i pewnie mnie też, y, zadajecie pytanie, jak zwiększyć wrażliwość receptorów. Czy to receptorów tarczycy, czy to receptorów androgenowych. Różne są substancje mineralne, które zwiększają indywidualnie, mm, wrażliwość poszczególnych receptorów, natomiast Jest taka jedna dobrze znana zasada, reguła, która będzie zwiększała wrażliwość wszystkich receptorów w ciele człowieka. To jest oczywiście obniżenie stresu, to jest oczywiście obniżenie stopnia zapalenia i to jest oczywiście zmniejszenie ilości toksyn w ciele człowieka. I to są też trzy punkty. Jeden, drugi, trzeci, które należy przeprowadzać, czyli prawidłowy detoks, oczyszczanie, e, redukcja stresu, redukcja stanu zapalnego. Też jeszcze raz o tym mówię. Róbcie te rzeczy, żeby wasze hormony, jeżeli już się wyprodukują, jeżeli już ciało je skonwertuje, doprowadźcie jeszcze do tego, żeby te hormony mogły połączyć się i zadziałać w miejscu docelowym tak, jak są do tego stworzone, tak jak są do tego em, wykreowane w naszym ciele, bo nasze ciało wytwarza, nasze ciało się stara, nasze ciało chce coś zrobić, ale jeżeli są toksyny, jest zapalenie, przewlekły stres, no to niestety, ale to nie będzie miało racji bytu i nie może się połączyć z receptorem, więc tutaj jest problem. Dbajmy o swoje hormony, dbajmy o swoje odżywienie, bo od tego zależy naprawdę wszystko. Dzisiejszy temat, jak poprawić funkcjonowanie tarczycy, która jest odpowiedzialna za metabolizm. Właśnie w taki sposób. Skupcie się na pierwszych trzech punktach, zarówno w funkcjonowaniu hormonów tarczycy, jak i na trzech punktach, które mówią o tym, o wrażliwości receptorów dla tarczycy, więc tutaj trzy, tutaj trzy i robi się szóstka i robi się y, dobra ocena, <laughs> która będzie wpływała na to, że te hormony jednak zadziałają i jest możliwe przyspieszenie metabolizmu. Też pamiętajcie o tych restrykcjach kalorycznych, nie za dużo, nie za długo, żeby nie powodować stresu, bo po co komu takie, takie manipulacje przez zbyt długi czas. Pamiętajcie o takiej bardzo ważnej rzeczy, która dotyczy właśnie restrykcji kalorycznej, ponieważ często problemy z tarczycą są związane również z problemem, z problemami z insuliną. To ściśle wiąże się z problemami z leptyną, czyli jeżeli mamy leptynę resistance w mózgu, jeżeli leptyna nie ma możliwości połączenia się z receptorami w mózgu, nasze ciało odbiera, odbiera wrażenie, że się głodzimy, że nic nie jemy, co jest bardzo zbliżone do sytuacji, w której ktoś jest na dużej restrykcji kalorycznej lub na tak zwanym fastingu, jak, jak wiele osób takie wprowadza manipulacje żywieniowe. I co się dzieje w naszym organizmie wówczas? W naszym organizmie wówczas z powodu leptin resistance, czy z powodu głodzenia, czyli w momencie, w którym nasze ciało ma niedostatek substancji energetycznych, na sto procent albo nawet na dwieście procent następuje zwolnienie tempa metabolizmu poprzez zwolnienie pracy tarczycy, ponieważ dlaczego nasze ciało miałoby mieć szybki metabolizm, jeżeli jest niedożywione, tak? Więc nikt, kto jest na zbyt dużej restrykcji, czy, czy jest w okresie fastingu, nie będzie przyspieszał tempa metabolizmu, bo organizm sam so, pod sobą do, do, dołków nie kopie i nie będzie wprowadzał szybszego metabolizmu, kiedy nie ma substancji energetycznych, więc to jest coś bardzo zrozumiałego i chciałabym, żebyście też z rozwagą wprowadzali zmiany żywieniowe w waszym życiu. Zapraszam do odcinka też, w którym mówię o szukaniu właściwej diety, bo tam też troszeczkę informacji, w jaki sposób znaleźć sposób na prawidłowe odżywianie, w jaki sposób polecam i jak polecam robienie nie tylko dzienniczka treningowego, ale również dzienniczka żywieniowego okresowo przez jakiś czas, wyciągania wniosków, co działa, co nie działa, co jest dla nas dobre, bo każdy jest innym człowiekiem i każdy ma swoje indywidualne potrzeby, jeśli chodzi o składniki odżywcze, które no, często mogą się powtarzać i często mogą być zbliżone, bo jak ktoś ma dobry pomysł i ma dobry plan i ten plan się sprawdza, nie tylko u jednej osoby, ale u szeregu, u szeregu klientów, tak jak moich się sprawdza sposób żywienia, to też uwierzcie, że, że prawidłowo przeprowadzona dieta może przynosić pozytywne efekty u większej ilości osób, nawet jeżeli te osoby są różne. Ale najważniejsze stres, redukcja stresu, zapalenie, redukcja zapalenia, toksyny, redukcja toksyn. Czyli powtarzam jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie, zapraszam do odcinków na moim kanale i bądźcie zdrowi, bądźcie, e, bądźcie dobrze funkcjonujący hormonalnie i mentalnie, żeby to wszystko się zgrywało i żeby odczuwać tylko pozytywne, pozytywne rezultaty w wyniku tego, co robimy i żeby być szczęśliwym, że to, co robimy, przynosi dobre efekty i dążymy i, o, o, dążymy i osiągamy postawione sobie cele, bo na tym polega nasze życie. Ja też mogę się pochwalić i podzielić, że niedługo zaczynam kolejny etap swojej edukacji, ale o tym może później. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.